Za siedmioma górami, za siedmioma rzekami i za siedmioma lasami żyła królewna, jedyna następczyni tronu, która była taka zła jak piękna, a była bardzo piękna. Nie było dnia, żeby komuś jakiejś krzywdy nie wyrządziła. Była bardzo nieznośna dla swojego otoczenia, nieposłuszna nawet wobec swoich rodziców. Od samego rana, od przebudzenia się dokuczała dziewczętom pokojowym, które pomagały jej ubierać się. Była arogancka dla nauczycieli, a przy obiedzie dochodziło często do awantur. Potrafiła rzucać talerzami, a nawet wywrócić wazę z zupą. Nie chciało jej się odrabiać lekcji. Wobec gości, którzy przychodzili z wizytą do jej rodziców, zachowywała się nieuprzejmie. Wszyscy w całym zamku bali się jej złości. Jedno, co naprawdę kochała, to były kwiaty. Godzinami potrafiła siedzieć w ogrodzie, oglądała robotników pracujących tam i sama pielęgnowała kwiaty własnymi rękoma. Plewiła grządki, przycinała gałązki, okopywała. Niektórzy mówili, że nawet rozmawia z kwiatami. Razu pewnego przyjechał w odwiedziny król z sąsiedniego królestwa wraz z małżonką i swoim synem. Królewna, aby dokuczyć rodzicom, zapowiedziała, że nie przyjdzie na przyjęcie i faktycznie nie przyszła. Niespodziewanie tylko wpadła na moment do sali, gdzie ucztowano. Wszyscy zamarli ze strachu. Zrobiła się cisza. Nawet orkiestra przestała grać, ale na szczęście nie doszło do żadnej awantury. Bez jednego słowa przeszła przez salę i znikła. Wszyscy wtedy odetchnęli z ulgą. Ale właśnie wtedy królewicz zobaczył ją i od pierwszego wejrzenia zakochał się w królewnie.
Po powrocie do domu oświadczył swoim rodzicom: Chcę królewnę pojąć za żonę. Po pierwsze, nie wiadomo, czy ona zechce, żebyś ty był jej mężem, a po drugie, czy ty wiesz, jaka ona jest? I wówczas opowiedzieli mu całą prawdę o niej. Królewicz bardzo się zmartwił tym wszystkim, co usłyszał. Myślał, jak tu pomóc królewnie. Po jakimś czasie przyszedł do rodziców i oświadczył: Chciałbym pojechać do pałacu królewny. Popatrzyli na niego nic nie rozumiejąc, a po chwili spytał ojciec: Możesz nam powiedzieć po co? Chcę, by się zmieniła. Spróbuję jej w tym pomóc. A jak to sobie wyobrażasz? O, dokładnie jeszcze nie wiem, jak to zrobię, ale spróbuję. Pojadę tam w przebraniu i zgłoszę się do pracy jako ogrodnik, bo ona podobno często przebywa w ogrodzie. To wszystko, a co dalej jeszcze nie wiem. Okaże się na miejscu. Może życie podsunie inne rozwiązanie. Rodzice z ciężkim sercem zgodzili się na jego propozycję, ale nie wierzyli, żeby ta wyprawa mogła zakończyć się powodzeniem. Królewicz, tak jak to sobie wszystko przedstawił, tak wykonał. Przebrał się w ubogie szaty robotnika i udał się w daleką drogę. Kiedy przybył do pałacu królewny, przyszedł do ogrodu. Ogród był wielki, bogaty w drzewa, krzewy, warzywa, kwiaty. Był położony w pagórkowatym terenie. Obejmował sadzawki i rzekę. Królewicz odnalazł ogrodnika i zwrócił się do niego z prośbą, aby ten przyjął go do pomocy. Ogrodnik był stary i nieżyczliwy, dlatego popatrzył na królewicza niezbyt przyjemnym wzrokiem, wysłuchał prośby i mruknął. My nie potrzebujemy nowych pomocników. Mamy dość swoich. Królewicz jednak nie ustępował. Powiedział: Faktycznie, niewiele umiem, ale chcę się nauczyć tego rzemiosła. Dlatego nie chcę żadnego wynagrodzenia, jeżeli mi tylko dasz kąt do mieszkania i jedzenie. A to mi wystarczy. Ogrodnik obrzucił go niechętnym wzrokiem, ale w końcu przystał na prośbę. No to dobrze, powiedział z ociąganiem się, ale wiedz o tym, że praca tutaj jest bardzo ciężka. Przeznaczył mu na mieszkanie stary składzik i królewicz rozpoczął pracę w ogrodzie. Płynęły dni. Królewna przychodziła codziennie do ogrodu. Widział ją czasem. Jej jasna sukienka pojawiała się w dali na tle ciemnej zieleni, by znowu zniknąć. Zdarzało się, że widział ją dłuższą chwilę, ale zawsze z daleka.
Ale po jakimś czasie, gdy razu pewnego pracował zgięty, plewiąc grządkę, usłyszał nagle tuż nad sobą jej głos. W pierwszej chwili myślał, że ona coś do niego mówi. Tymczasem królewna, poprawiając rosnący kwiat, zaczęła do niego przemawiać. Ale nagle przerwała, ponieważ zobaczyła ogrodnika i wykrzyknęła: Ktoś ty za jeden? Co ty tu robisz? Królewicz podniósł się, pokłonił, ale bał się, czy go nie rozpozna, ale na szczęście nie doszło do tego. Odpowiedział więc spokojnie na postawione pytanie. Jestem pomocnikiem ogrodnika. Nie znam cię, jeszcze cię tu nigdy nie widziałam. Pracuję tu od niedawna, wyjaśnił. O, widział, jak była wściekła, najwyraźniej dlatego, że ją słyszał rozmawiającą z kwiatami. Nagle rzuciła wzrokiem na kępę opodal rosnących pokrzyw. Zerwij mi je, rozkazała. Zaraz przyniosę rękawice i nożyce, powiedział i skierował się w stronę swojego mieszkania. Nie potrzeba ci rękawic, odparła szorstko. Zrywaj natychmiast, gołymi rękami. Królewicz zawahał się, ale podszedł do kępy pokrzyw i zaczął je zrywać. Pokrzywy były wyrośnięte o twardych łodygach. Ręce bardzo go paliły, tak jakby je wsadził do wrzącej wody. Ale rwał uparcie. Gdy narwał całą naręcz pokrzyw, zapytał. Wystarczy? Wystarczy. Ale co mam z nimi zrobić? Możesz je teraz wyrzucić, odpowiedziała królewna i odeszła. Pobiegł do swojego domku i długo moczył dłonie w zimnej wodzie, żeby przynieść sobie ulgę. Ale na niewiele się to przydało. W nocy prawie nie spał. Na drugi dzień królewna przyszła znowu. Kazała mu pokazać ręce. Wciąż jeszcze były całe w bąblach. Pieką cię? Zapytała. Trochę, odpowiedział. To żeby cię tak nie piekły, powiedziała królewna złośliwie, to idź i narwij mi lilii wodnych. Dobrze, tylko przyprowadzę łódź i zaraz wrócę. Nie potrzeba ci żadnej łódki, wejdź do stawu. O, staw był chłodny i pochmurny był wtedy dzień, a woda bardzo zimna. Lilie miały silne łodygi, ciągnące się bez końca. Nie bardzo umiał sobie z nimi poradzić. Zanim narwał pełną naręcz, upłynęło trochę czasu. Wreszcie wyszedł ze stawu cały mokry i przemarznięty. Co mam z nimi zrobić? Zapytał. Możesz je wyrzucić na śmietnik, powiedziała królewna i odeszła.
Pobiegł do swojego domku, bo cały drżał z zimna. Przebrał się w suche ubranie, ale pod wieczór źle się poczuł, pojawił się kaszel, a w nocy nie mógł spać. Czuł rosnącą gorączkę. Następnego dnia nie poszedł do pracy. Został w swoim pokoiku w łóżku. Tymczasem królewna przyszła znowu do ogrodu, ale nigdzie nie mogła znaleźć królewicza. Spytała więc ogrodnika: Gdzie jest ten twój nowy pomocnik? Odpowiedział ogrodnik: Leży przeziębiony w swoim łóżku. A gdzie to jest? Ogrodnik zaprowadził ją tam. Zobaczyła go leżącego w łóżku z rozpaloną głową. Wykrzyknęła złośliwie: Co to ma znaczyć, to wylegiwanie się w łóżku? Królewicz odpowiedział: Przeziębiłem się i mam gorączkę. O, a ona zaczęła krzyczeć na niego, że przez byle jakieś przeziębienie nie przychodzi do pracy. Ale nagle ujrzała kwiat stojący w donicy na stole. Miał niezwykle piękne, powycinane liście, które otaczały stulony, duży pąk kwiatu. Co to za kwiat? Spytała. Przyniosłem go ze sobą z domu. Ja wszystkie kwiaty znam, ale takiego jeszcze nigdy nie widziałam. Bo to jest kwiat, który rozkwita w nocy, ale tylko przy człowieku, który jest dobry. Wykrzyknęła królewna. Co ty za bzdury opowiadasz? Masz chyba wysoką gorączkę. Nie, mówię prawdę. To jest taki cudowny kwiat, który kwitnie tylko przy dobrym człowieku, powtórzył. Jeżeli nie masz gorączki, to znaczy, że jesteś głupi, wierząc w takie rzeczy. Takiego kwiatu nigdzie nie ma na świecie. Królewicz odparł. Otrzymałem go od pustelnika, który przez parę lat pomagał rodzicom moim w wychowywaniu mnie. Kiedy pustelnik odchodził od nas, przyniósł mi ten kwiat i powiedział: To jest taki tajemniczy kwiat, który kwitnie nocą, ale kwitnie tylko przy człowieku, który jest dobry. Jeżeli wieczorem będziesz przy nim, a on rozkwitnie, to znaczy, że w ciągu ubiegłego dnia byłeś dobry, a jeżeli nie rozkwitnie, to znaczy, że byłeś zły. Królewna namyślała się, co na to odpowiedzieć. Po chwili zdecydowała. Dobrze, sama się o tym przekonam, biorę go. I wcale nie pytając o pozwolenie, porwała kwiat i poszła do pałacu.
Nie mogła się doczekać wieczoru. Gdy wreszcie słońce zaszło, zrobiło się ciemno, zapadła noc. Królewna usiadła przy kwiecie i patrzyła w jego pąk. Nadeszła północ. Zegar powoli wybił 12 uderzeń, ale stulony kwiat nawet nie drgnął. Wtedy zrozumiała, że chłopiec zakpił z niej. Ze złości, że dała się oszukać prostemu chłopcu, ze złości, że on, prosty chłopiec, śmiał oszukać ją, królewnę, nie spała całą noc. Skoro tylko świt zawitał, pobiegła do młodego ogrodnika i zrobiła mu straszną awanturę. Jak śmiałeś tak zakpić ze mnie? Królewicz odpowiedział: naprawdę nie miałem takiego zamiaru. To, co powiedziałem, jest prawdą. Milcz! Nie chcę cię wcale słuchać. Ale pamiętaj, że nie życzę sobie, żebyś tutaj dalej przebywał. Wynoś się stąd i z mojego ogrodu także. Nie chcę, żebyś tu pracował. Dobrze, mogę stąd odejść, jak tylko wyzdrowieję, ale pozwól sobie powiedzieć, że wszystko to, co mówiłem, nie jest kpiną. To prawda. A czy tobie chociaż raz ten kwiat się otworzył? Spytała królewna. Tak, powiedział, i to nie jeden raz. A mnie się nie otworzył. Dziwisz się? Spytał królewicz. To doprowadziło ją do pasji. Nie umiała nic na to odpowiedzieć. Wściekła wybiegła z jego mieszkania. Ale gdy tak poddenerwowana wracała do pałacu, zrodził się w niej pewien pomysł. Dobrze, powiedziała sobie, zobaczymy. Dzisiaj będę idealna. Przekonam się, czy on mówi prawdę, czy też jest kłamcą. I tak się stało. Od samego rana, gdy tylko wróciła do swojego pokoju, była bardzo dobra dla wszystkich. Najpierw dla dziewcząt, które pomagały jej się zawsze ubierać, a potem dla rodziców przy śniadaniu i dla nauczycieli. I w całym pałacu rozeszła się natychmiast wieść, że z królewną coś się stało. Nie krzyczy, nie awanturuje się, nie rzuca talerzami, nie wyzywa, nie wyrzuca za drzwi. Wszyscy czekali w największym napięciu, do czego dojdzie. Przy obiedzie obsługujący spodziewali się co chwila, że albo wsadzi im w wazę z zupą na głowę, albo ściągnie obrus. Ale ona zachowywała się wzorowo. Po południu odrobiła solidnie zadanie, a dla gości, którzy przyszli z wizytą, była bardzo uprzejma. Odgadywała ich życzenia, oprowadzała, objaśniała, zabawiała jak umiała najlepiej. Tylko nikt nie wiedział o jej sekrecie. A ona z największym napięciem czekała na nadejście wieczoru.
Ledwo słońce zaszło, królewna wymknęła się od gości i udała się do swojego pokoju. Nie zapalała światła, żeby jej nikt tam nie odnalazł. Usiadła przy kwiecie i patrzyła w oczekiwaniu na jego pąk. W pokoju zrobiło się mroczno, a potem ciemno. I nawet nie spostrzegła, jak zasnęła. Była bardzo zmęczona całym dniem. I nagle obudził ją głos zegara, który wybijał godzinę 12. Podniosła głowę, opartą o ręce, i ujrzała, że stulone płatki kwiatu drgnęły. Zaczęły się rozchylać i nagle ukazał się przepiękny kwiat, jakiego nigdy w życiu swoim nie widziała. Gdy tak patrzyła w niego zauroczona, posłyszała delikatną, cudowną muzykę. Kwiat śpiewał. Równocześnie z kwiatu poczęła promieniować jakby poświata słoneczna, którą napełnił się cały pokój. Królewnie wydawało się, że umrze ze szczęścia. Serce waliło jej tak mocno, jakby miało jej rozerwać pierś. Była szczęśliwa jak nigdy w życiu. Porwała się z krzesła i poczęła biec przez komnaty, korytarze i schody, aby powiedzieć ogrodnikowi, że to prawda, że kwiat kwitnie i że kwiat się otworzył. I od tego czasu królewna postanowiła, że każdego dnia będzie dobra dla wszystkich. Każdy z nas ma w sobie taki kwiat. Taki kwiat w duszy. I ty też. Ten kwiat to kwiat twojego sumienia. Jeżeli wieczorem w twojej duszy jest ciemno i smutno i zimno, to znaczy, że cały twój dzień, który przeszedł, nie był dobry. A jeżeli wieczorem jesteś szczęśliwy i twoja dusza napełniona jest radością i szczęściem, nawet muzyką i światłem, to znaczy, że twój dzień był dobry. Pamiętaj o tym, aby zawsze pielęgnować swój kwiat, aby był zawsze piękny i zawsze świetlany.
Jezu, napełnij sobą mnie, jak wiosna ziemię ozdabia, napełnij sobą mnie. Jezu, wiosenną pieśnią skowronka rozśpiewaj życie me i miłość uczyń świeżą. Tyś Pan i mój Bóg, uwielbiać pragnę Cię. Jezu mój, chcę rozkwitać, miłując Cię. Tyś godzien pieśni chwał, uwielbień ludzkich serc na wieki już. Amen. Amen. Jezu, napełnij sobą mnie, jak wiosna ziemię ozdabia, napełnij sobą mnie. Jezu, wiosenną pieśnią skowronka rozśpiewaj życie me i miłość uczyń świeżą. Tyś Pan i mój Bóg, uwielbiać pragnę Cię. Jezu mój, chcę rozkwitać, miłując Cię. Tyś godzien pieśni chwał, uwielbień ludzkich serc na wieki już.